Miało nie być streamów w piątek, no ale stwierdziłem, że co odpalę. Bo i tak miałem ochotę pograć w Crazy Machines. Nie wiem, dlaczego odpaliłem tę gierkę zamiast przechodzić Crazy Machines. Uległem pod presją czatu. Pierdalaj, Polaku rozjebany. C, pograj w Sniper Elite V dwa może, max. Wiecie co wam powiem? Taką mądrość. Co to za zamek, który otwiera się wszystkim kluczom, a lepszy jest klucz, co otwiera wszystkie zamki. Tak o, to było o cipie i kutasie. Śmieszne. Wrócą widzowie, gościu, widzowie to wrócą w trzy sekundy. Jak ktoś nie jest full-time streamerem i nie zarabia piętnaście koła miesięcznie, to dla mnie jest głupi, bo przecież to jest takie łatwe. Wychodzisz, kurwa, skaczesz w fontannie, dajesz buzi dla Random Bruce'a i już, kurwa, jesteś pełnoprawnym streamerem.
Biegnę, ale z bazy, to daleko jeszcze.
Chuja, ja już padłem, jak on ma combo, a ten talon to wiesz, z czym mi może pomóc. On tutaj może pomóc, kurwa, max w chuj wie czym.
On nie ma flesza jakby co, nie?
No to jakiś debil jest w ogóle. O, nie.
O chuj, nie w tę stronę.
O kurwa, dziękuję ci, Bartek, bardzo. Jesteś zajebistym kumplem, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. No zapomniałem, przepraszam. Ale pomszczę cię. Przepraszam, Marcin.
Ja pierdolę.
<laughs> No. Nie sądziłem, że cię ciapnie tym nożem.
Wszystkie, kurwa, przeciwności losu są przeciwne mnie i kurwa nawet kolega mnie w chuja robi. Ja byłem hardstack w S osiem, miałem Mastera dwieście L P w S osiem. Nie na końcu, w środku, ale miałem. Potem jak się gra na streamie A P Aszką, to nie licz, kurwa, że ja będę miał cały czas Mastera. C. No pojebane są te postacie, kurwa, jak tu każdy tankuje czterdzieści hitów i bije ci więcej niż jakiś jebany LEE Sin, kurwa, z B F-em i kurwa maczetą pod A D. I ten Galio, i ten kurwa, no no wszystko to są rozpierdolone postacie na Aftershockach, chuj wam w dupę. Tak o.
Lux przyszła wyczyścić, spokojnie.
Psycha ci siada?
Nie, nie siada mi psycha, po prostu kurwa już mi się nie chce grać w tą grę, jak chłop tak robi. Ja idę zdajwować bota.
There's plenty of me to go around.
Nie widzi mnie. Heh.
O, zobaczył.
Kurwa, włączył radar. Kurwa, przerwałem serekala.
Hardcore Eldorado jak jej dźwignię zakładaliśmy.
Just another day on the job.
Pobierasz C S A? Tak, gramy w C S A. Normalnie, już gram w C S A. A ja gram w C S A, tak o. Potem Beholder? Pewnie, że tak. I Dota dwa. Normalnie. Counter Strike. Jest grany. O, program C S G O przestał działać, ale już działa. Normalnie, graj w C S G O. Normalnie, turniejowy na Mirażu. Wszystko naraz, kurwa.
W dupę X D.
Dobra, ja
Да хуй с
Авапа,
biorę A K, kamizelka.
этой лапой.
которая идет на Б. А на миду один.
Taktyczny z, yy, błyskowy granat. Lecimy.
Нахуй ты топаешь, зачем, зачем?
Dostał, dostał.
Elo, gościu. Tutaj smoka rzucasz, odwracasz się.
Вот что это?
Wchodzisz tu, patrzysz, kurwa, schody. Tu w skoku strzelasz w gościa. Wchodzisz na skrzynkę. Rzucasz pakę, on myśli, co jest, kurwa, wychodzisz. Widzisz?
Nice. Пока что я пипку лежу.
Taktyczny fleszyk.
Или на Сити лучше.
Dobra, rozpierdalam chłop.
Лучше Сити.
Окей, кто-нибудь на stairs тогда дайте.
Odbijasz tutaj. Chodź tak. Kurwa no.
Да, на stairs. Ой, на Сити.
Mleko miałem, nie zabił. Rozjebana ta gierka.
Кто такой smoke дал?
Они.
В фаербоксе.
Proste, że miał haki.
Ну как?
Nie da się zabić, jak flesza masz.
Я smoke на stairs дал.
Taktyczny fleszyk.
Или на Сити лучше.
Dobra, rozpierdalam chłop.
Лучше Сити.
Окей, кто-нибудь на stairs тогда дайте.
Odbijasz tutaj. Chodź tak. Kurwa no.
Да, на stairs. Ой, на Сити.
Mleko miałem, nie zabił. Akademia taktyczna, patrzcie. Ktoś by mógł rzucić tutaj, a ja z prawego i lewego, tak o.
Она, кстати, хуже, чем мой.
Наши говнище ебаные.
Idealny smoke. Przechodzimy, robimy szybki skokiem.
Не стоп меня!
O, o kurwa! Dobra, tu odbijasz od ziomków pleca. Oj.
Ты сейчас повъебался так или чё?
Dobra, gościu, kurwa, zamknij mordę, już powinieneś tyle grać w tę grę, że na ślepo powinieneś to przejść do B.
Он наркоман.
Кто? Уйди, желтый.
Dobra, patrzcie, rzucam stąd i idę tędy.
Прошел. Шорт.
Dobra, główeczkę dostał. Dostał główeczkę, moi drodzy, proszę zobaczyć.
А у меня, кстати, кстати, вы рады, что начались каникулы?
Dobra, idę, kurwa, tutaj patrzę, że jest gościu.
У меня, блядь, еще сессия.
O ja pierdolę.
А вот не радуется, понимаешь.
Dajcie shota. No miałem, kurwa, celownik na jego głowie i pizdu.
Может, экзамен.
O, dawaj, Raimundem lecimy.
Бот, green bot. Nice.
Dobra, on granat dymny kupił. O kurwa. Dobra.
Dobra. No kurwa, kto go zabił, no? To miała być moja akcja. To ten debil pomarańczowy go zabija, jak ja już szedłem po niego.
Конечно.
No i brawo, brawo. Brawo, ja Szewczenko.
Бля, патрон не хватило. Шевченко? It's Fußballspieler, yeah? Эй, green?
Dobra, co on pierdoli? Fußballspieler. No chyba tak, że piłkarz.
Зелень, зеля, зелень.
У меня челлендж не спать до ноль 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 ноль.
Dobra, bierzemy Digla i idziemy od razu na Rajmunda. Bo to jest dobra taktyka.
Фига ты, мощный.
Jak ja będę na dwóch postaciach naraz, to jeszcze mamy szansę to ugrać.
Буду катать.
Понятно.
Кстати, люди, какие у вас звания?
Звезда.
Armor? Nie, nie opłaca się armor, bo właśnie chodzi o to, żebym jak najszybciej padł.
Тоже.
Ну, звезда тоже.
I przejął Rajmunda.
А, ну годного.
Dobra, są tu.
Откуда?
За бота все нормально.
Dobra, dobra, mój Rajmund. No zabrał mi Rajmunda! Skurwysyn!
Блядь, ну долго, ну чё, как ты чек?
Ja pierdolę, no i tak to się kończy, kurwa, jak zabierają mi Rajmunda.
А чё, а, чё, а чё мы так быстро сдохли?
Ну, не знаю.
Chłop, co ma jedenaście punktów, kurwa, Rajmunda zabiera. Pierdolę cię, frajerze. Dobra, moi drodzy. Musimy zrobić tak. Crazy maszyny. Skarpetki muszą dotknąć czerwony przycisk, żeby odpalić mechanizm. Dostępne itemki muszę znaleźć. O, jest. Jest pudełko po podkładce. Pudełko po podkładce mamy. Gdzie byście je dali? Spróbujmy nad, nad wieszak. Nie, nie działa. Zrzucić? No nie działa zrzucenie. Ty! A gdybyśmy pomyśleli niekonwencjonalnie, bo oni powiedzieli, że skarpetki muszą wcisnąć przycisk, żeby włączyć energię. A jaki jest problem wcisnąć przycisk z podkładką? Sprawdźmy to, sprawdźmy to, moi drodzy, czy zadziała. Udało się. Gościu co cringe napisał, a ja właśnie się pobawiłem swoją wyobraźnią. Gościu, jak nie ma co robić, to robisz cokolwiek, kurwa.
<laughs> A kurwie. Zjedzonko kebaba to jest coś z kozak w życiu. Albo jakąś pizzę szamiesz, nie? Czujesz, że żyjesz. Dzieci w Afryce nie mają co jeść. No ale dzieci w Afryce to gościu robią łuki z patyków i się koks bawią. A ja to co? Wiesz, one sobie wyobrażają, że patyk to jest... Yy, wiesz, że patyk to jest łuk. Wyobrażają sobie, że yy, piach z kamieniami to jest ryż z kurczakiem. <laughs> Wiesz, wyobraźnia działa tam jak, a nie to co miastowi.